Słuchajcie, moja restauracja jeszcze nie jest gotowa, ale zobaczycie, że niedługo się to zmieni. Więc witam was w trzecim odcinku, zagrajmy w Robloxa Prawdziwe Życie. Ale tutaj naprawdę e, musimy rachunki jeszcze zapłacić. No nie, dobra, zapłacę, zapłacę, niech będzie. Ale widzowie, tutaj musimy iść do roboty. Tylko jaką pracę by tu tym razem wybrać? Może bądźmy kasjerem, bo już nim kasjerem tym zostałem, więc postanowiłem, że zostanę ją w dalszej części rozwoju naszej historii. I zobaczymy tak naprawdę, ile dzisiaj mi się uda tego wszystkiego zrobić, bo dzisiaj chciałbym dokończyć budowanie restauracji. Czy tak się stanie? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Więc zobaczymy. No dobra. Lecimy sobie tutaj. Mamy już klientów, którzy na mnie czekają. Witam. Torebek nie ma, trzeba przynieść. Dobra, poproszę. W takim razie. Aha. Możemy sobie wsadzić je do ekwipunku. Dobra. Brakuje torebek, więc donieśliśmy. Proszę bardzo. Musimy wystawić mu. U, winogronka widzę. No to dobrze. No to dobrze się pan sprawuje. O kurde, przez przypadek nacisnąłem ten przycisk. Przepraszam, przez przypadek przycisk nacisnąłem down. Jak nie było gotowe, dobra. Lepiej wyciągnąć trzy torebki od razu, nie? No co z tego, że się zmarnują, mogę pójść po nie. Dobra, down. Po prostu się tak zamyśliłem trochę. Witam. No hej. Cześć. Dobra, jakie mamy jeszcze statystyki, spojrzę. No, niezbyt ciekawe, więc zaraz będę to wszystko musiał zrobić sobie. Bo mam siedemdziesiąt pięć blockbooksów. Ale nie wiem, na co je wydać. Możecie mi pisać w komentarzu, na co je wydawać. Dobra, cztery torebki, proszę bardzo. Pan zabiera. Yy, witam. Witam bardzo serdecznie. Cool story bro. No świetna koszulka. Yy, witam. Dobra. Bo... Ej, przez przypadek kupiłem te fasole. No. Co jest? Czemu ja kupiłem te fasolki? Ja nie chciałem ich kupować, tych fasolek. Nie chciałem. One mi się same kupiły. Bo ja, ja naciskam na produkty ciągle. Będę stał tutaj, aby nie kupić nic przez przypadek. Albo najlepiej to tutaj mogę stanąć. Witam. A dobra, muszę jednak tutaj niestety. Może potem zmienię swoją kasę. Oczywiście trzeba mieć jakieś przerwy w pracy, nie?
Dobra. Gdybym miał sto tysięcy, to chociaż z pięćdziesiąt tysięcy bym podarował komuś, naprawdę. I komuś bym zrobił miły dzień. Taką niespodziankę, nie? Niestety jak będę dorosły, to sobie kupię wtedy Robuxy, za które mogę będę sobie kupować pieniądze do Bloxburga. Okej. Tu można kupować za Bloxbursy też. Okej, ciekawe. A jeżeli chodzi o Bloxbursy, to jakieś subskrypcje są, nie? Yy, aha, nie, bo się płaci osiemnaście złotych miesięcznie. Aha. Nie, bo tu to są jakieś subskrypcje, to nie. To jednak to tak nie działa, jak myślałem. No ale dobra, witam. Ohaj. Ohio. Co oznacza ohaj? W takim... O, dostałem awans! I sto osiemdziesiąt kasy. Dobra, słuchajcie, wyjdźmy, bo mam już trzy, trzy tysiące pięćset. Dobra, to trochę udało nam się zarobić. O teraz. A na samym końcu serii, jak już moja restauracja cała będę gotowa, to będę zapraszał, zapraszał gości po prostu, nie? Na imprezkę. Go to house. Lecimy. Let's go, zobaczymy w ogóle, co tak naprawdę mamy w naszej restauracji, bo ja nie pamiętam, wczoraj grałem w Bloxburga i totalnie o tym nie pamiętam. Dobra, ja nie zapamiętałem, co my tak naprawdę tu mamy jeszcze. Dobra, zamykamy. Open, tutaj ten znaczek, tutaj exit wiszący w powietrzu. Musimy trochę podbudować moją higienę na początek, więc usiądziemy sobie. Oczywiście nie będę patrzył, nie? Musimy trochę tutaj posiedzieć, aby moja higiena wzrosła do stu procent, potem stąd wyjdziemy. To będzie taka restauracja właśnie dla gości z taką łazieneczką. Śmiesznie wygląda ta łazienka dosyć, ale nie było kabin niestety do łazienek. A szkoda, bo by się bardzo przydały w tej grze, naprawdę. Poza filmami z tej gry przygotuję menu. Jestem w trakcie jego robienia, w trakcie robienia menu do Bloxburga. To trzeba przez aplikację robić, więc to nie jest tak łatwo. Eee, jeszcze hunger chociażby mi się przydał, naprawdę. Chociaż ten hunger. A tu mamy jeszcze hot dogi. Dobre, są chyba dobre. Nie zepsuły się na szczęście jeszcze, więc... Bo poleżały tutaj jeden dzień. Ale się nie zepsuły, więc powinny być jeszcze jadalne w miarę. Nie za bardzo się najadłem, więc zjemy sobie kolejnego. Skąd ja wyciągnąłem ten talerz w ogóle? To ja nie wiem, serio. Jedz. Dobra.
Mamy już siedemdziesiąt pięć procent. Myślę, że to mi wystarczy jak najbardziej. Wyrzucamy oczywiście. I słuchajcie, co robimy? O, hmm. O, co słuchajcie, możemy sobie zrobić? Nie wiem. Na przykład chodźmy pobudować troszeczkę. Chodźmy troszeczkę pobudować, ponieważ właśnie wiem, że budowanie też mi tutaj się przyda na pewno. Więc build mode i słuchajcie, troszeczkę sobie pobudujemy, a dokładnie mówiąc zbudujemy sobie... Co sobie możemy zbudować? Huh. Nie wiem. Mm. Build. Build. Decorate, ale muszę, muszę coś znaleźć. To będzie jakby taka, jakby to powiedzieć, taka kasa, coś takiego. Na pieniądze. Tylko nie wiem, bo to się nazywa cash? Ka cash? O, jest! Ale czy tu można wpłacać? Nie, za Bloxbuxy ją się kupuje, o Boże. Serio, taką kasę można za Bloxbuxy kupić? No nie wiem, no dobra. To postawimy sobie taką. No ale naprawdę? Naprawdę? Ja jestem w szoku w ogóle, serio. E, że naprawdę za Bloxbuxy się kupuje taką kasę, a ja nie mam dwudziestu Bloxbuxów mi potrzeba. O ja. Można używać, ale co to da? A, że otwierać można. Naprawdę, dobra, to jestem nieźle zaskoczony. Serio, jestem nieźle zaskoczony, naprawdę. Bo tutaj okazało się, że jednak nie mogę tego zrobić. Więc... Kurczę, co ja mogę zrobić? O, może... Bez, bo pec mi się, słuchajcie, przyda. Może być to nawet najtańsze łóżko. Patrzcie, mogę nawet to za sto sześćdziesiąt sobie kupić, nie? I tutaj położyć. To właśnie będzie moje łóżko. Położymy je sobie tutaj i, moi drodzy, prześpimy się trochę, bo mam po prostu tyle energii, że masakra, jeden procent fanu jeszcze mi brakuje.
I to niezłego, dobra. Lecimy spać, ale słuchajcie, naprawdę. Muszę sobie Bloxbugsy kupić, aby tą kasę zrobić. Bo ile kosztują Bloxbugsy? O, nawet takie za piętnaście robuxów bym mógł w sumie kupić, nie? Nawet takie za piętnaście robuxów mi wystarczy. Dosłownie. Więc tutaj zobaczymy. Może kupię w przyszłości. Może w przyszłości będę miał taką kasę. Lub mogą mi dawać tą kasę do ręki, no. Niech będzie. Ale mamy już sto procent energii, więc słuchajcie. O, już chodzę tak szybko dosyć, dobra. Więc mamy to. Okej. Otwarte jeszcze nie jest, więc open będzie tak tu wisiało. Ale my, słuchajcie, co możemy jeszcze do... Właśnie, zapomniałem o najważniejszym, czyli o stolikach i krzesłach. Czekajcie, o chairs. Cha... Źle wpisałem, chairs. Nie ma krzeseł? Poczekaj, decorate. Może w dekoracjach będą krzesła. Chair. Dobra, mamy jakieś krzesła i które do restauracji? Może by się przydały takie... O, mam pomysł, co zrobię. Będzie kącik dla dzieci, czyli słuchajcie, na początku robimy sobie restaurację normalnie z tego. Czyli stawiamy sobie, słuchajcie, po prostu... To będzie taka luksusowa restauracja, więc... No. Jezu, to tylko się obraca w jedną stronę. No serio. Dobra. Dosyć duża jest ta restauracja, sporą zrobiłem, no ale... Zobaczmy, może jeszcze tutaj coś się da zrobić. Ojeju, to się serio. O, można trzymać, nie wiedziałem o tym. Dobra, nie mogłem tego nie obracać, poczekajcie. Zrobimy sobie jeszcze tak. Idealnie teraz obróciłem, pięknie. No i słuchajcie, jeszcze sobie zrobimy kącik dla dzieci, który będzie miał takie coś. Mam nadzieję, że będzie taki dziecięcy stół. Fajnie, gdyby był.
Tutaj on będzie stał, a tutaj w tym rogu sobie zrobimy, słuchajcie, tak, um, decorate. A i słuchajcie, couch, czyli kanapę. Ale chodzi mi, zobaczcie, o taką kanapę, jakby nie w tym kolorze, może taką czerwoną bardziej. O, tak, taką kanapę. Long kanap. Ka k kanap. Jej. To bym zrobił, słuchajcie, jakoś może tak. Kurde, nie da się tak bokiem, żeby to stało? Naprawdę? Ojej. Może to, żeby stało bokiem, czy nie da się tak? Nie, niestety się tak nie da, więc... No dlaczego to jest droższe w ogóle, a mniejsze? Dobra, to ja jednak to, słuchajcie, przestawię tutaj. Dobra, zrobimy sobie dwie takie kanapy. Jednak e, bardzo ma, e, mało kasy mi teraz zostało, ale spokojnie, słuchajcie, nad, może to nadrobię. Nagrywamy się z trzynaście minut. Więc jeszcze mamy sporo czasu, bo taką serię będę ciągnął jeden odcinek po pół godziny. Wpisujemy tej... T, T V chciałem wpisać. Television. W sensie telewizja, bo telewizja w restauracji to dobry pomysł. Albo pianino jakieś też by się przydało. Ale dlaczego to tak się... Dlaczego to tak zacina? Piano. O Jezu, jakie drogie. Kupię na pewno te za tysiąc sześćset. Jednak takie drogie, masakra. W sumie to lepsze od białego. Tele. Jest telewizja, ale taka mała. Mi chodzi o taką dużą. Ej, to też droga, za dziewięć. Mi chodzi o taką przylepioną do ściany. O, może to będzie dobre. Ale słuchajcie, żeby na to mieć, to trzeba pracować. Myślę, że tak z pięć tysięcy mógłbym koła zarobić, więc... Albo pożebrać. Można żebrać? Hello, uh, guys. Spytam się, czy można żebrać. O. Albo kto mi da pieniądze. No bo dobra, po, po angielsku. I am poor, czyli jestem biedny. E, I, I want money. Będziemy żebrać, dopóki ktoś mi dużo nie da. Serio.
Dobra, udajemy się do pracy i tą pracą jest oczywiście kasjerstwo. Mamy ósmy poziom na nim, więc zobaczymy. Hey, want more, please. I am very poor. Jeszcze dodatkowo im napisałem. Nie no, na pewno nikt mi nie da. No, kto by mi, kto by dał obcemu gościowi pieniądze? Każdy potrzebuje pieniędzy na Bloxburgu, serio. Naprawdę, chyba każdy. Dobra, okej. Rozpoczynamy w takim razie pracę. Są tu torebki, więc nie powinno być problemu. Witam. Witam bardzo serdecznie. O, ktoś też tu pracuje. Money. Please, I am very poor. Aha. Zła buźka, Jezu. Dobra. Nie wiem, czy dozwolone jest żebranie pieniędzy na, na Bloxburgu, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś mi będzie chciał dać pieniądze. Czy ktoś to w ogóle odczyta. Dobra, witam pana. E, Okej. Bo ja serio potrzebuję tych pieniędzy, a y, jakie mamy statystyki jeszcze sprawdzę. Fanu. Fanu tylko brakuje. Hmm. Gościu nic nie ma. Nagle wyrzuca to z powietrza, nie? Ta też wszystkie rzeczy do kasy, by po prostu mi tam gdzieś wpływały te rzeczy, dobra. No to jest dobre, to jest dobra. Dobre, po, dobre podejście do wystawiania rzeczy na kasie. Aha. Aha, kliknąłem down, down y, jakimś cudem, nie wiem jak. Ale próbujemy. No, weź te torebki, dobra. I idziemy z tymi torebkami tam do kasy. O, może teraz w tej będę pracował, bo... Bo jednak wolę chyba w tej kasie pracować. I teraz zawsze to będzie moja kasa. Chyba że ktoś mi ją zajmie, ale wątpię. Zawsze to będzie moja kasa po prostu. Nie, want pay for me. Jeszcze im napiszę, żeby troszeczkę tych pieniędzy podostawać, bo tutaj widzę, że nieciekawie się już robi. Witam. Tak? Kto następny? Cool story bro. No i dlaczego to się nie bierze? O, dobra, bierze się.
Please, I am very poor. Dobra, please, I am very poor napisałem. O, level dwudziesty czwarty! Na kasie chyba. Level up. O, nagrody, co ja odblokowałem? Ło, i dwa tysiące to są... Nie, nieźle. Nieźle przeszło, serio. Dzisiaj chciałbym jeszcze te do tak pięciu tysięcy zarobić. osiemnaście minut nagrywki, dobra, spoko. Dzisiaj chciałbym do pięciu tysięcy właśnie sobie narobić. A zaraz będziemy niestety musieli kończyć, jak będzie trzydzieści minut, więc za, tak za dziesięć minut jeszcze nagrywamy, nie? Tak z dziesięć minut. Dobra. Bo te prace strasznie mało dają. Ja nie wiem, jak ludzie mogą zarobić na tym setki tysięcy. W ogóle ja znam, ja znam z YouTube'a pewien sposób właśnie. Yy, jak zarobić kasę na Bloxburgu. Oj. Ym, dobra, widzowie, musiałem zrobić szybkie cięcie, żeby trochę zarobić, bo nie chciałem przedłużać generalnie tego odcinka. Więc tak naprawdę szybkie cięcie mamy zrobione i zobaczymy, co pójdzie tak naprawdę dalej z tym Robloxem. Zobaczymy, co tak naprawdę tutaj pójdzie. Witam. Proszę mi to zeskanować. Skan, skan. Oskanuj pod przyciskiem E. Musimy troszeczkę zarobić, więc ja tutaj dobiję jeszcze z tysiak do pięciu tysięcy. Dobra, boom. Witam, hej. W ogóle gość jest bez koszulki, w czapeczce, czy to jakiś dzieciak? Czy co? I kupuję wszystko z karty mamy pewno oczywiście. Dobra, więc skanujemy te tutaj rzeczy. Zobaczymy, co tak naprawdę tutaj gość nam dorazi. W ogóle on ma koszulkę Pacmana, fajna bluzka, ziomek. Dobra, aha, brakuje nam pudełek, dobra. Chodźmy, może jeszcze z trzech klientów obsłużymy, nie wiem. To nie jest żabka, więc ja nie mam zielonego pojęcia. To wygląda bardziej jak taka biedronka, tylko mniej rzeczy jest. Ej, dosłownie mało tych rzeczy trochę. Serio. Aha, to nie było wszystko. Ty, bo ja za wcześnie kliknąłem, bo ja myślałem, że to wszystko było. A gość mnie tutaj zaskoczył tym powołaniem. I świetnie. Ze strony gościa. Dobra. A więc słuchajcie, ja chyba z tej pracy już wychodzę. Albo dobra, jeszcze jedna osoba. Teraz bez koszulki, gościu. Tak. I oni w ogóle skądś przychodzą ciągle. Nie. Dobra.
Mm, dobra, tak więc jakie mamy tutaj statystyki? No małe, małe, muszę powiedzieć. Ale dobra, wracamy do swojego domu, go to house. W ogóle ciekawe, która praca w Bloxburgu, yy, za którą pracę dają najwięcej pieniędzy. Bo mnie to serio ciekawi. Dobra, mamy naszą restaurację i mój drodzy, co teraz? Teraz robimy... Tutaj nam trochę rzeczy brakuje na pewno. Eee, w tym nasz-, w tych naszych kącikach. No ale dobra, build, budujemy. A co dokładnie pewno budujemy? Budujemy, słuchajcie, mój drodzy... Um, a czy jest na przykład w dekoracjach takie coś jak restaurant, żeby restaurant. O, ta kanapa w ogóle też należy do restauracji. Mamy stoliki za czterysta. I myślę, że takie stoliki będą jak najbardziej ok opcją. Tylko troszeczkę mnie to będzie oczywiście kosztowało, a myślę, że tego więcej na pewno dorobię, żeby moja restauracja stała się dosyć popularna. Okej. Kącik dziecięcy. Czy mamy... Jeżeli chodzi o... Ojeju, co się stało? No kurczę. Oj. O. Table. Bo chodzi mi o taki stolik dla dziecka. E, czy będzie tu taki, czy nie? Children's table? Może coś... Coś w tym stylu? Może pencil table by się przydał za trzysta pięćdziesiąt. Zobaczymy. Myślę, że ten table, pencil table jest ogólnie git. Zostało mi jeszcze dwa pięćset. Dwa, no dwa czterysta osiemdziesiąt jeden do wydania. I możemy co tu na przykład dodać, że T V. Na telewizor, na telewizor nas nie stać. Albo taki. Da się go powiesić. Myślę, że jest dobry w sumie. Za dwa dwieście. Ale problem w tym, że teraz mi tylko trzysta zostanie, dobra. Więc w tym problem. trzysta kasy i na co te trzysta możemy, słuchajcie, przeznaczyć? Może na... No, nie wiem, al weźmy. Wszystko. Na co my możemy tę kasę przeznaczyć? Piano. No na pianino oczywiście nas nie będzie stać. Chciałbym ze-, zebrać na Classic Piano za tysiąc sześćset. W ogóle zobaczymy, czy ktokolwiek będzie chciał do takiej restauracji przychodzić w tej serii. Musimy kasę jeszcze mieć, a to kosztuje za blockbooksy niestety. <gasps> Patrzcie, tu ona ma posiadłość wielką. Coś tam dobudowuje, ale fajna posiadłość. Serio ładna, podoba. O kurde, ej. Może bym coś takiego zrobił, bo to jest... Ojej, To jest boisko z basenem. Ej, powiem szczerze, ładna posiadłość. Naprawdę, mi się mega podoba. Moja restauracja jest taka brzydka. Mm, a czy mogę dorobić na przykład mojej restauracji taki basen? Wiecie, taki, żeby był po prostu, stał sobie taki basen. Dachu na razie nie robię. Basen by się przydał. Może tu zrobię taki. Mm, build. E, nie, nie dach, nie dach. Cancel. Chciałem tutaj wpisać pool, czyli bilard. A jest w ogóle bilard? Tak z ciekawości wpiszę bilard, bo bilard by mi się przydał. Gdyby to był hotel, ale e, no nie ma bilardów. Dobra, wpiszmy pool, czyli basen. Z jednej strony basen, z drugiej bilard. No ej, nie da się wpisać. Pool, dobra. Mamy za dwieście shadow pool, ale raczej taki to mi się nie przyda. O, taki by się przydał. No ale niestety mam tylko taki. Dobra, to jest jednak zbyt drogie i po prostu ja tego nie będę kupował. Ale gdy zarobię w przyszłości, to może kiedyś, może kiedyś się uda. Tu bym jeszcze troszeczkę popoprawiał, jeżeli chodzi o materiał, bo materiał taki, taki, o, taki skalisty bym dał może. Poczekajcie, gdzie to było? Ten? O nie, to ten. Dobra, to kupuję jeszcze to. Dobra, jeszcze tutaj, moi drodzy widzowie, materiał. I o tak, pięknie. No i jeszcze tu materiał. Bum, pięknie. I mamy, słuchajcie, gotowy materiał. dwieście jeden kasy nam zostało. Ale materiał gotowy. Trochę się gliczuje, ale to nic. Aha, jakieś... Ej, rachunków nie mam. Za czterysta osiemdziesiąt mogę popłacić rachunki aż tak drogo. Dobra, na tym odcinku to by było chyba tyle, widzowie, bo już więcej nic tutaj nie zdziałam. Na kolejnym odcinku będziemy dalej pracować i dalej rozbudowywać naszą restaurację, więc jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję na moim kanale. I generalnie poza odcinkami również będę pracował i zdobywał trochę kasy. Bloxburg, czyli Roblox Prawdziwe Życie, będzie co dwa odcinki, czyli po prostu jeden odcinek jest prawdziwe życie, a drugi co innego i właśnie tak na zmianę będzie to się zmieniać. I tutaj po lewej stronie macie dla was polecany odcinek, a po prawej macie, słuchajcie, stronie właśnie tutaj najnowszy film, a to po środku kółeczko z moim kanałem. No i co? To by było na tyle. Do zobaczenia.